Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym filmie z kariery Papierka z czwartego sezonu. Dzisiaj kolejny epizod, rozegramy sobie trochę dłużej niż ostatnio. Konkurs dwa Willingen, Willingen 5 będzie przy okazji wraca. No i dwa w Rasnowie na już w sobotę będą Igrzyska Olimpijskie. Jeszcze zanim sobie przejdziemy do odcinka, mam dla was ciekawą historyjkę. Jak widzicie, ostatnio na treningu na Kulm Papierek zaliczył fatalny upadek. To wyglądało tylko tak groźnie, no bo tak naprawdę stracił czucie powietrza pod nią z nart i upadał kontrolowanie. No ale cały upadek, część, właściwie większość upadku zamortyzowały ręce. I co ciekawe, Papierek, widzicie, w pierwszym konkursie na Kulm wygrał, drugi 15. I była ciekawa historia. Okazało się, że cały weekend skakał z wybitym nadgarstkiem. Tak to się okazało. Taka historia tutaj fabularna. No, został mu nastawiony ten nadgarstek, no i skacze tutaj, no, ale na pewno będzie mu ciężko, więc mam nadzieję, że wam się, że tutaj, mam nadzieję, że naszemu Papierkowi, no, może będzie ciężko, to by się dał radę. Były dwa konkursy w PK w Planicy na Dużej Welikance. Tutaj prowadzi Bioręk, piąty jest Tomasiak, 15 Joniak, potem Habda 17. No i widzicie, swoją drogą Szozda po raz pierwszy na podium w swojej karierze PK, jeśli chodzi. Oto w Fiskapie były dwa w Szczyrku. Kadry wybierali na seniorów, które wam zaraz pokażę. Tu lideruje pan Trunz, ósmy jest Juroszy, 13 Potoczny, 13 Łukaszczyk, Byrski dalej, widzicie, jak to się prezentuje. Na Mistrzostwach Seniorów pokazuję już wam wyniki. Indywidualnie po medale sięgnął, chwila, chwila. Indywidualnie po medal złoty sięgnął Stefan Embacher, po srebro Wiktor Szozda i Kasper Tomasiak po brąz. Dwóch Polaków z medalami, Embacher ze złotem, Tomasiak prowadził pierwszej serii, ale tam drugi spadł na trzecie miejsce, Żak był drugi, spadł na czwarte, szósty Byrski, no i 19. Łukaszczyk. Drużynowo Polacy w końcu osiągnęli to, co się nie udało w Hakubie, zwyciężyli w konkursie drużynowym, to jest to, drudzy byli Austriacy, no a trzecia była reprezentacja Czech. Tak to się prezentuje. A my przejdziemy sobie już na trening do Willingen, no przecież ten turniej Willingen 5. Jeśli chodzi, wiadomo, zaraz wam powiem cele na Willingen 5 Rasnov, ale zanim to, proszę subskrypcję, like, ta seria się rozwija, miała dobre zasięgi i przechodzimy już sobie na szybciutki trening do Willingen. Mam nadzieję, że wstęp wam się podobał, a na treningu na Mylenko Przawce spróbujemy otworzyć legendarny skok Adama Mojsza na odległość 151,5 metra plus pierwszej belki musimy skoczyć właśnie z wiatrem pod narty, zadanie na dwie gwiazdki, no ponieważ da się tu w Willingen, wiadomo, skoczyć dalej i nie jest to jakoś, wiadomo, turbo ciężkie. Jeszcze z plus pierwszej belki. Wow, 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 chyba się udało, chyba się udało, na pewno się udało. Świetny gigant skok, trening zaliczony, bo dawno treningu nie zaliczaliśmy. No i czas na pierwsze zawody, kwalifikacje dokładnej turnieju Willingen 5.
A podczas tych kwalifikacji wieje nam pod narty. Jeszcze tak dla woli ścisłości powiem, że w tym roku mamy edycję turnieju Willingen 5, bo bywały też edycje Willingen 6. Willingen 5 liczy się każdy skok konkursowy i skok w pierwszych kwalifikacjach. No Six różniło się tym, że w drugich kwalifikacjach też liczył się skok. Tutaj on się nie liczy. Prowadzi Naoki Nakamura. Widzę, na czele jest. Nam plastron się wgrywa. Też mamy plastron wygrane tego Willingen 5, więc jak będziesz liderem, będziesz miał plastron. Bardzo mi się to podoba. Oj, nisko nad progiem. To trzeba w każdy tutaj z progiem, co ja gadam, nisko nad zeskokiem. To trzeba każdy skok dać dobry, no bo tu się liczy łączna klasyfikacja i są bardzo duże sumy pieniężne. Jeśli chodzi o cel na tej turniej, bo też nie powiedziałem, będziemy chcieli zająć miejsce w top 3 turnieju, żeby te jakąś dobrą nagrodę finansową zgarnąć. W kwalifikacjach miejsce 11, najlepszy Polaków Paweł Wąsek jest na miejscu trzecim, dzisiaj coś się nie mogę wysłowić, ale to nieważne. Wszyscy Polacy się zakwalifikowali do pierwszej serii konkursowej, no i tam prawie 9 punktów tracimy w tym Willingen 5, więc trzeba będzie tutaj nadrobić. Piotrek Żyła, no on to w Willingen, no ma dobre wspomnienia, tak myślę, bo tu wielokrotnie na podium Piotrek stawał, ale widzicie, odwróciło się po kwalifikacjach, no i wieje w plecy. Ile tam trzeba skoczyć? To jest jakaś niebotyczna odległość. Oby teraz trafić na próg, no i skoczyć daleko, ładnie, stylowo. Będzie daleki skok, ale czy ja wiem, czy na zwycięstwo? No nie powiedziałbym. Miejsce trzecie, więc będziemy walczyć o to podium, więc bardzo dobrze to wygląda. 4,7 do Piotrka, do Forfanka to troszeczkę tracimy. To jest około 2 i 2,5. 5, tam 60, nie jestem pewien. Paweł Wąsek 16, 19 Kubacki, 23 Olek Zniszczoł i 28 Pilch, więc wszyscy Polacy zakwalifikowali do drugiej serii. Pięknie to wygląda. Czas na serię finałową. Co ciekawe, Naoki Nakamura, który wygrał kwalifikacje, no jest trzeci teraz ex aequo z nami, więc bardzo ładną formę przygotował Japończyk na turniej Willingen 5. Olek niestety zamyka stawkę, ale Tomek świetnym skokiem jest 0,1 punkta za Danielem Tschofenigiem i na razie nikt ich nie wyprzedza poza Deschwandenem, który oddaje próbę świetną. No i dobra, zobaczymy sobie. Zografski jest niesamowity. Jak Władimir Zografski jest tak wysoko? To jest dla mnie niesamowite. Zografski, czy on będzie na podium? On ma szansę być na podium, naprawdę. Władimir Zografski niesamowite. Gregor Deschwanden na prowadzeniu. Trzeba skoczyć prawie pod rozmiar skoczyć, albo za rozmiar skoczyć, nawet 2 metry, to jest 147 rozmiar. 149 metrów trzeba skoczyć, a wieje przypominam w plecy, więc co by się tu działo, gdyby wiało pod narty troszkę, mam wrażenie, przypóźnione z progu, ale skok jest ładny, daleki. Pytanie, czy ta bonifikata da radę nam coś Deschwanden dało radę, jest, będzie na podium.
Podczas tych zawodów będzie kolejne podium w naszej karierze. Podium nie podliczyłem, ale wiem, że jakbyśmy wygrali, to byłaby nasza 20. wiktoria. Ale przewaga jest naprawdę niespodziewanie gigantyczna. Bo też fan nas stracił. Forfang nie dał rady. Więc Zografski już nie będzie na podium. Piotr Żyła czwarty, ale my wygrywamy 20. konkurs w karierze. No nie spodziewałem się po tak no średniej kwalifikacjach i dobrej pierwszej serii, że wygramy ten konkurs. Trzech Polaków dziewiątych, Tomasz Pilch po raz pierwszy tutaj w top 10. Czwarty Żyła, 13 jeszcze Kubacki, no i 23 Wąsek zamyka stawkę Aleksander Zniszczoł pięknie. Teraz pokażę wam klasyfikację turnieju Wilingen 5. No i Wilingen 5 naprawdę ta przewaga jest pokaźna, a ciekawe drugi jest Piotrek Żyła, więc też może powalczyć. Piotrek też ma sporą przewagę nad Naukim, prawie 8 punktów. Reszta Polaków też dość okej tutaj wypada. Teraz kwalifikacje nie będą się liczyć do tego cyklu, no i przejdziemy sobie już do tego właśnie drugiego konkursu. Wieje nam w plecy. Na luzie sobie można skoczyć w tych kwalifikacjach, no bo one nie liczą się już do tego cyklu. A jeszcze nie powiedziałem, cele na Rasnov. No tam ta jest taka skocznia normalna, która będzie na sprawdziana przed olimpiadą w Predazzo. Naprawdę będę chciał się tam sprawdzić pod względem skakania na normalnej obiekcie. Ale tak poza tym to będę chciał utrzymać w top 15, bo nie za bardzo przepadam za obiektem w Rasnowie, mimo że raz tam podczas letniego Grand Prix triumfowałem. Ładny to będzie skok. Ładny, piękny poza rozmiar skoczni. Piękna próba, 151 metrów. No i wygramy te kwalifikacje. Chociaż niestety one się w tym przypadku dla nas niestety, dla niektórych pewnie niestety, nie liczą się do turnieju Wilingen 5. Jak to wygląda? Polacy wszyscy się zakwalifikowali. <laughs> Tomasz Pilch ex aequo był z Belszowem, ale w tej grze no niestety pozycje ex aequo chyba tam poza 30 się nie uznają. Dlatego Tomasz Pilch wejdzie, a Erik Belszow dla niego niestety nie. Dla Tomka stety. Ryu Kobayashi ex aequo z Ostwaldem, siódmy Żyła. Ale czekajcie, gdzie jest Nakamura? Nakamura będzie w drugiej serii. Jeśli nawet my tutaj skoczymy ładnie, bo na to oczywiście liczę, że będzie to ładna, daleka próba, wieje w plecy znowu. Oj, niziutko, ale uratujemy to w powietrzu, bo my sobie świetnie radzimy w Willingen w powietrzu, świetny skok. Mimo tego tej kostki, którą mamy wybitą w dłoni, świetnie skaczemy i prowadzimy. Przewaga w Willingen wynosi 17 około punktów, więc powinniśmy na spokojnie trzymać, nawet gdybyśmy zepsuli w drugiej serii. Ciekawe siódma Igor, dawno tutaj w top 10 go nie widziałem. Ósmy Żyła, 14 Wąsek, 23 Pilch. Nie weszedł niestety Aleksander Zniszczoł i Dawid Kubacki. Co się dzieje z Olkiem? Nie wiem, nie wiem. Czas na serię finałową.
No z Olkiem dzieje się ewidentnie coś niedobrego. Od tej jego choroby skacze słabiutko. Andreas Wellinger na prowadzeniu, Marius Lindvik. O, może coś pokombinował z kombinezonem. No nie wiem, nie wiem, ale na razie Mariusz tutaj prowadzi. Forfang go wyprzedza. Norwegowie coś śmierdzą mi, że kombinezony, no nie wiem, nie wiem. Ostvold, no kolejny Norweg. No, trochę podejrzane. Kobayashi jest drugi, więc na pewno Norweg będzie na podium. Ale czy tutaj mam dwie miejsca na podium? Czy będzie tylko jeden z Norwegów na pudle? Czy ja wygram turniej Willingen 5? Czy wygram ten konkurs? Oj, niziutko w powietrzu i nie wiem, czy wygram 21 konkurs w naszej karierze. W swojej karierze 139 wystarczyło. No bo ta gigantyczna bonifikata dała radę. 4,7, nieduża przewaga zmalała, ale wygrywamy drugi konkurs rzędu, drugi Willingen, czyli wszystkie żeśmy wygrali. Dublet, drugi Ostvold, trzeci Kobayashi i wygramy też Willingen 5 i bardzo dużo pieniędzy na nas leci. 18 Żyła spadł troszeczkę, 21 Wąsek, 25 Pilch. No martwi mnie to, że Piotrek może nie utrzymać drugiej pozycji Willingen 5, no ale cóż, widzimy się już w końcowej klasyfikacji tego turnieju. No i niestety Piotrek wypadł poza podium na piąte miejsce. Drugi Forfang, trzeci Kobayashi. Dość podobnie się to ułożyło. No dość podobnie. Forfang to był niziutko w rowerze. W rowerze. Rower to dopiero będzie, w TCS-ie. Więc wygrywamy te punktowe turnieje bardzo w tym sezonie, jeśli chodzi o łącznie ilość punktów. Mielibyśmy najwięcej w sezonie, jeśli liczyć każdy konkurs. Polacy, 15 Wąsek, 19 Pilch, no i reszta widzicie. Olek najsłabszy z Polaków. Co się stało z Olkiem? Na czwarte miejsce wypada z top 3 generalki. No cóż, teraz przejdziemy sobie na trening na skocznię w Rasnovie, no i czas sobie już przejść na ten obiekt. Zadanie na dwie gwiazdki, skocz 91 metrów z minus trzeciej belki. Wylosowało się pod narty, więc bardzo dobrze ta błyszcząca się skocznia w Rasnovie. Wysoko i czy będzie drugi trening zaliczony? Tak, będzie! 91 metrów było, z dużą nadwyżką. Czas na zawody. Zapraszam, zapraszam na konkurs w Rasnovie pod narty. Jeśli chodzi o te kwalifikacje, no i mówię, cel to co najmniej top 15, bo to jest skocznia normalna, na którą nie za bardzo żądam. Nie mam jakichś wygórowanych oczekiwań, jak widzicie, forma Papierka jest bardzo wysoka, mimo tego upadku na Kulm. Mówił w wywiadzie, zacytuję, że mimo tego upadku, że żaden upadek go nie zatrzyma, gdy jest w życiowej formie, i że kroczyć będzie do samego końca, ile będzie miał sił po ten medal na olimpiadzie, o tym, którym tak bardzo marzy, a ten skok taki przeciętny w warunków, które w tym momencie panowały na skoczni, ale wiadomo, kwalifikacje zapewni, nawet top 10, więc jest nasz cel, wiadomo, osiągnięty. Wygrywa Stefan Laje. Wszyscy Polacy się zakwalifikowali, więc Bardzo dobrze to wygląda. No swoją drogą w Realu dawno nie było konkursu, w Rasnowie jest 3 sezony, więc mogliby w przyszłym sezonie 25-26, tutaj w naszym karierze 25-26 jest obecny, mogliby ten Rasnov powrócić, bo to jest jednak bardzo fajna skocznia z bardzo zaplątaną nazwą, jeśli chodzi o nazwę obiektu, której niestety się nie nauczyłem, wybaczcie mi ten drobny błąd. A tutaj skok bardzo dobry, bardzo dobry. Będą 2 punkty naprawdę objęte i nota niższa niż w kwalifikacjach, ale miejsca podobne. Dziewiąte, noty też ładne dostałem. Prowadzi Halvor Granerud, ciekawe, piąty jest Franz. Siódmy Wąsek, który coraz lepszą dyspozycją buduje tą igrzyska. 21 Płaski, 22 Żyła, chciałem powiedzieć, że zniszczył spada dyspozycja, ale utrzymał tutaj top 50. Niestety Pilch sobie nie poradził. Widzimy się w rundzie finałowej. Jak już mówiłem, kolejny konkurs będzie pierwszym, ostatnim konkursem przed igrzyskami. Tutaj prowadzi Ostwold. No i po tym odcinku powiem wam kadrę Polaków na Igrzyska Olimpijskie. To oczywiście musi być czwórka, tutaj Deschwanden prowadzi przed top 10. A, no bo przecież ja byłem dziewiąty, no tak. Powiem wam kadrę na igrzyska. Na pewno w tej kadrze będę ja, ale zobaczymy, kto tam dalej pojedzie na tą olimpiadę. A ja muszę się skupić na tym skoku, będzie bardzo ładnie, wysoko lecę i piękny skok. Oddałem 99 metrów i prowadzenie obejmuję. No świetna jest ta moja dyspozycja, tutaj bardzo wąska skocznia w Rasnowie, ale to nam nie przeszkadza. Jakie czwarte miejsce? Pierwsze miejsce, 4 punkty na straci Gregor Deschwanden, Embacher trochę dość wysoko, on trzyma dość wysoką pozycję. Mistrz świata juniorów to dostał skrzydeł. Wąsek, Wąsek nie wyprzedza, co tu się stało? Paweł Wąsek, świetny skok. Forfang no dał radę, no 100 metrów. No to podium może nie być. Franz spada za mnie, Lindvik spada za mnie, Zajc, co zrobił Zajc, dopiero 13. On lecie Grand Prix wygrywał, teraz go w ogóle nie widzę. Laje spada, może będzie podium. Granerud, aj, Granerud dał radę, czwarte miejsce, brakło niewiele do kolejnego podium. Ale na podium jest Paweł Wąsek. Jak w Trondheim zdobył brązowy medal, to znowu się jakiś może taki czarny koń wyskoczy na igrzyskach. Wygrywa Forfang, drugi Granerud. Dalej widzicie, no niestety trzech Polaków w trzeciej dziesiątce. No i nie, brakło niewiele do tego podium. No ale czas już na drugi konkurs, ostatni konkurs przed igrzyskami, ostatni sprawdzian. No i znowu wieje pod narty, więc w Rasnowie, w Rumunii widać dobra passa tego wiatru, dobre warunki atmosferyczne są. Jak widać na załączonym obrazku, no nie będę mówił jeszcze, że skaczemy bardzo stabilnie, bo tak jest, no ale to, jak powiem tak, to wykraczę, no bo tak powiedziałem gdzieś chyba, co jeszcze w PK skakaliśmy w lecie, w Lake Placid, to był jakiś 12 odcinek, no i gdy powiedziałem, że skaczemy w końcu stabilnie, no to nie przeszłem do drugiej serii, więc jak widzicie, Taka przekorność losu. Tutaj wejdę na spokojnie do serii kwalifikacyjnej, chociaż kwalifikacyjnej, do serii pierwszej. Nie da się nie wejść do serii kwalifikacyjnej, co ja gadam. 17 miejsce, więc obniżyliśmy loty poniżej top 15. Dwóch Niemców ex aequo wygrało te kwalifikacje. Żyła nie wszedł, no tak dobrze skakał w tym. Willingena nie weszedł. Co ciekawe, Embacher, Schuster i Preutz też nie weszli do konkursu, więc loteryjne, tak, loteryjne mimo tego wiatru po narty te kwalifikacje w Rasnowie, ale bardzo szkoda Piotrka, no bo to nie, inaczej by się na niego patrzeć w predyspozycjach do Igrzysk Olimpijskich, bo to jest, przypominam, jego ostatni sezon tutaj w tej rzeczywistości. No i na pewno Piotrek będzie chciał pojechać na te igrzyska, ale to się później dowiemy. Ładny skok! Nigdy jeszcze tak nie trafiłem w Rasnowie w tym weekendzie, oj, oj, oj! Upadek! Nie ustał tego Papierek, 48 miejsce. Aj, chodzą te upadki parami, chodzą te zagrożenia, aj, aj, aj. No ależ te upadków w tym sezonie jest. W Czerskie Pleso, Kulm. No i teraz Rasnov, nie awansujemy do drugiej serii. Mówiłem, że wygracze. Paweł Wąsek też nie weszedł, co tu się stało? Pilch też. Kubacki i Zniszczoł tylko nas reprezentują w drugiej serii. No nieudany tutaj było dobrze z progu, no ale niestety nie udało się wylądować, no bo się już wypłaszczało. No cóż, czas na serię finałową. No i znowu mówię, oby ten upadek nie wpłynął na, wiadomo, psychikę Papierka, no bo niedługo, no bo to był ostatni skok przed olimpiadą, no i widzicie, upadłem, więc no nic tam się nie stało, no bo to jest skocznia normalna, no bo tam już się po prostu wypłaszczało, dlatego te narty po prostu odjechały przy tym lądowaniu. No ale niestety tak szkoda, że tak się wydarzyło. Dawid Kubacki Zniszczoł nas reprezentują. W drugiej serii jak nas reprezentuje Olek, Olek słabo z Dawidem, więc Polacy dzisiaj będą słabo skakać. Paszkę, Kraft tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Prowadzi Geiger i Paszkę. No świetnie skaczą Niemcy. Lindvik, tandem. Lindvik dał radę. Ortner, Zajc. Laje, Wellinger, Wellinger prowadzi. Deschwanden dał radę, świetnie Deschwanden, nie daje rady Tate Franz. No i na pewno Deschwanden na podium. Tschofenig, Tschofenig nie dał rady, ale czy wygra to Jan Hörl? Nie wygra tego, wygrał to w końcu Gregor Deschwanden, w końcu się Szwajcar doczekał. Drugi Wellinger, trzeci Hörl, piąty Tschofenig. A nie, bo ex aequo jest z Hörlem, no nie zauważyłem tego. Dużo Niemców w czołówce niestety. 25. Kubacki, 27 Zniszczoł, więc słabo to wyszło reprezentantom Polski. Fatalny temu upadek, bo jak nie, to byśmy walczyli o podium. Na tym podium jeszcze jest Lindvik, nie wiem, czemu go tutaj nie pokazuję. No i widzimy się na podsumowaniu tego odcinka i ogłoszeniu kadry na Igrzyska Olimpijskie. Forfang coś tam odrobił w porównaniu do wyniku przed konkursem, ale w porównaniu do wyniku przed odcinkiem to my zyskaliśmy więcej punktów, więc kryształowa kula najprawdopodobniej, jeśli nic się złego nie wydarzy, no to poleci w nasze ręce w Planicy, drugi raz z rzędu, więc wyśmienicie. Puchar Narodów, oho, Norwegowie nas wyprzedzili, no nie wygląda to kolorowo, znowu nam to ucieka. Niestety mała kryształowa kula, będziemy walczyć na pewno z Ryu i Ostwoldem.
No i w kolejnym odcinku będą igrzyska, no i ogłaszam teraz kadrę. Szymon Papierek pojedzie na pewno. Pojedzie również na pewno Paweł Wąsek. No i pojedzie Aleksander Zniszczoł. A na czwartego zawodnika zostaje ogłoszony Piotrek Żyła, więc niestety, ale Dawid Kubacki nie pojedzie na te igrzyska. Mimo że byli ex aequo, to Piotrek notował czasami no lepsze wyniki od Dawida, mimo że Dawid się tutaj już odradzał, ale to na Piotrka postawimy z racji do tego ostatni sezon. Tomek i Dawid niestety nie pojadą. Ja się będę już z wami żegnał. Do zobaczenia. No i miłego dnia. No i cześć!